No, prawie udało się dojść. Pan Paweł Baranowski i Emil Kalinowski z Folk Gospody.
Witamy bardzo serdecznie.
Witamy.
Witamy panów.
Witamy bardzo serdecznie.
Powiedziałbym tak, no, na bogato.
Na bogato.
Co tutaj się upiściło?
Dzisiaj witam wszystkich telewidzów, witam Państwa. Dzisiaj pokusiliśmy się o przygotowanie kilku potraw z kuchni polskiej i nie tylko. To jest taka mała tajemnica nasza. W oparciu o produkty ekologiczne, które używamy na szeroką skalę w Folk Gospodzie w tym momencie.
Już pana lubię za te produkty ekologiczne.
Z kilkoma elementami kuchni makrobiotycznej. Na pewno zainteresuje ludzi, którzy dbają o dietę i próbują się coraz lepiej odżywiać.
Zaczynamy. Od czego? Cóż to jest w tym garnku?
Zaczynamy. Tutaj rano przygotowaliśmy gulasz warzywny. To jest zestaw papryk, cebula, świeże zioła, pomidory,
Czosnek?
Czosnek chyba też.
czosnek, tak, oczywiście.
Mhm.
Do tego oczywiście będą podane polędwiczki, a właściwie zrazy wieprzowe faszerowane kozim serem i szynką wędzoną.
A jak się robi takie zrazy, że ten kozi ser ze środka nie wypływa?
W zasadzie są to
W zasadzie nie dajemy sera.
W zasadzie nie ma tam sera i niczego w środku, tak.
wszystkie dania, które przygotowaliśmy od rana, są bardzo proste. Tak naprawdę może każdy je wykonać bez problemu.
Jak się robi, że ten ser nie wypływa?
To jest zasada rozbicia mięsa i zawinięcia tak jak krokiety. Czyli zawijamy...
Czy mięsko musi być szczelnie zawinięte po prostu?
Tak, tak.
Mhm.
Trzeba dobrze rozbić, do środka włożyć szynkę, ser i dokładnie zawinąć. Obsmażyć to i tak naprawdę to jest wszystko.
Ser wtedy nie wypłynie.
To nie
No dobrze, ale
Mhm.
wypłynie na pewno.
jak ja bym zwinęła po prostu tę kartkę w taki rulonik, prawda?
Mhm, ale trzeba rogi zawinąć, trzeba rogi zawinąć.
A, widzi pan, i tego pan nie powiedział.
Aha, to przepraszam, to trzeba rogi zawinąć i później dobrze przesmażyć, żeby zamknąć to mięso. Żeby się
Będę pamiętał o tym
Mhm.
nie rozwinęło.
zawijaniu rogów.
Sernik z białej czekolady, bardzo delikatny, gotowany w kąpieli wodnej, czyli faktura jest bardzo taka, powiedziałbym, muślinowa.
Nie, ja tutaj gotowany w kąpieli wodnej.
Tak.
Co to znaczy?
To znaczy, że do naczynia wlewamy wodę i po wlaniu masy serowej wkładamy tą brytwankę, w której ta masa serowa, wkładamy do naczynia, w której jest woda i pieczemy w temperaturze 130 stopni.
A, z tą wodą?
Z tą wodą. Ta woda powoduje, że od dołu temperatura jest w zasadzie ta stała, czyli 100 stopni, prawda? A z wierzchu ten sernik się ładnie przypieka.
Dobrze, tutaj była biała, biała czekolada, to pewnie nie za dobra na zęby, a my będziemy teraz w następnym odcinku Rytmu Zdrowia troszeczkę jednak o zębach mówili.
Panowie, czy macie tutaj coś dietetycznego?
Tak, oczywiście.
Gdybym chciała się wybrać na jakiś rajd?
Dobrnęliśmy do wspaniałego finału. To jest pierwsza pozycja, o której mówiliśmy, czyli sałata z grzankami z kozim serem.
Ja przyznam szczerze, że ją jadłam i jest pyszna.
Zahaczająca z elementami kuchni makrobiotycznej. To jest sum pieczony ze świeżym szpinakiem, z sosem z białej cebuli, zielonego pieprzu.
Jak się robi taki sos?
W bardzo prosty sposób. Dusi się cebulę białą z masłem, dodaje się lekko zgnieciony pieprz zielony, zalewa się to małą ilością śmietany, szybkie, szybkie gotowanie, czyli bardzo szybka redukcja, no i tak naprawdę sól, pieprz i jest ten sos gotowy.
Co to jest za fantastyczność? O to, to, to.
To jest baba ziemniaczana. To jest jedna z propozycji. Tak naprawdę do tych polędwiczek można równie dobrze podać kopytka, ziemniaki smażone, ziemniaki gotowane, ale my zrobiliśmy taką babę ziemniaczaną.
Moja mama jest z Białegostoku, więc ja już łakomym okiem patrzę na tę babę.
Starte ziemniaki w plasterki ze śmietaną, z gałką muszkatłową, solą, pieprzem. Można dodać trochę ziół prowansalskich i tak naprawdę to się piecze i posypuje się później serem i zapieka.
A tu mamy dowód na to, że rzeczywiście był ser w środku.
Dowód na to, tak, dowód na to, że ser nie wypływa, nie wypłynął, w środku widać przekrój, ser i szynkę wędzoną, o której wcześniej mówiliśmy.
<laughs> I nie wypłynął.
No i sernik z białej czekolady, świetna, wspaniała faktura muślinowa.
No dobra, ale ta biała czekolada jest tylko na zewnątrz, czy w środku też?
Nie, ona jest w środku, ponieważ tą czekoladę się rozpuszcza na parze i dodaje się do tej masy serowo-jajecznej.
Magda Duchanik tego <laughs> sernika to nie mogłaby za dużo zjeść, albo wręcz w ogóle, bo by ją Marcin pilnował.
Ale czasami warto pozwolić sobie na taką.
<laughs> Oczywiście. Dziękuję bardzo, wygląda to fantastycznie i myślę, że cała ekipa, która jest w studiu, już zaciera ręce.
Dziękujemy.